Witam w poniedziałek, 25 stycznia, Emila Okupska. Zapraszam na pierwszy w tym tygodniu serwis informacyjny Telewizji Centrum. Dziś w wydarzeniach powiemy m.in. o nowym zajęciu prezydenta Zgierza. Na jeden dzień zrezygnował z zarządzania miastem.
Po pierwsze, będziemy odwiedzali naszych klientów i nie będzie to 2, 3 czy 5 spotkań. To będzie 17 bądź, z tego co pamiętam, 18 spotkań. Może nie typowo handlowych, ale będzie chodziło o to, żeby odwiedzić klientów, porozmawiać z nimi, przekazać im materiały reklamowe.
Pokażemy także bal charytatywny na rzecz Zgierskiego Hospicjum. Goście okazali się hojni, zebrano blisko 23 tysiące złotych.
To świetna inicjatywa, szczytny cel, fajny pomysł. Można zawsze coś ciekawego wylicytować, coś, co potem będzie przypominało o tym balu i przyniesie też dochód na rzecz hospicjum.
W połowie stycznia odbył się 24. finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W Zgierzu wolontariusze do puszek zebrali rekordową sumę, około 170 tysięcy złotych. Ale jak się okazuje, nie tylko dzięki nim udało się uzbierać taką sumę. Finały WOŚP to także licytacje, w których zgierzanie mogli kupić m.in. dzień pracy w swojej firmie prezydenta miasta. W piątek na jeden dzień Przemysław Staniszewski stał się pracownikiem firmy Amagraf. Firma zapłaciła za zatrudnienie prezydenta 600 zł. Nowy pracownik przedsiębiorstwa stawił się w pracy punktualnie o 8 rano w piątek. Podczas porannej kawy i śniadania pracodawcy przedstawili zakres jego obowiązków. Mimo sprawowanej na co dzień funkcji prezydent Staniszewski nie miał taryfy ulgowej. Właściciele firmy Amagraf, która zajmuje się m.in. sprzedażą i serwisem kopiarek oraz urządzeń poligraficznych, zadbała o to, by dzień ten był intensywny i w pełni wykorzystany.
Wbrew pozorom nie będzie to praca łatwa. Po pierwsze, będziemy odwiedzali naszych klientów i nie będzie to 2, 3 Czy 5 spotkań, to będzie 17 bądź z tego co pamiętam 18 spotkań. Może nie typowo handlowych, ale będzie chodziło o to, żeby odwiedzić klientów, porozmawiać z nimi, przekazać im materiały reklamowe, po to, żeby się dowiedzieli o naszym istnieniu, czyli nasi ewentualni potencjalni klienci, bądź klienci, których już mamy i których chcemy odwiedzić, zostawić im nasze gadżety reklamowe.
Można jednak stwierdzić, że prezydent naszego miasta żadnej pracy się nie boi, bo jak sam stwierdził, ta, którą wykonuje na co dzień, też do prostych nie należy.
To, co na co dzień wykonuję, też nie polega tylko na siedzeniu za biurkiem. Jest to ciężko mozolna praca, więc myślę, takie odbywanie rozmów, często oferowanie, wspieranie, właśnie kontraktowanie między przedsiębiorcami zgierskimi, zwłaszcza zgierskimi, ma duże dla mnie znaczenie, a to też jest kwestia rozmowy i tutaj wymiany różnego rodzaju informacji, które też pozwalają rozwijanie się naszego otoczenia zgierskiego.
Udział w takiej licytacji to powiązanie przyjemnego z pożytecznym. Prezydent Staniszewski mógł sprawdzić się w roli przedstawiciela handlowego, a firma wspomogła WOŚP.
To jest przede wszystkim fajna akcja, super inicjatywa, którą żeśmy chcieli wspomóc Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy, ale dzięki temu firma, która wygrywa Magraf, dzięki której mam możliwość i też zapoznania się trochę z działaniami w zakresie poligrafii, po promowania również zgierskiego przedsiębiorcy, jednego z wielu, ale ważnego na rynku. Mam nadzieję, że będzie to fajna inicjatywa i otwartość, jaką zaprezentują z punktu widzenia tych podmiotów, do których się udajemy, już widać, że przekłada się to na zainteresowanie i wspieraniem tego typu działań.
Podczas tegorocznego 24. finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy prezydent Staniszewski wziął udział jeszcze w jednej aukcji, w której można było wylicytować dzień właśnie z nim. W weekend odbył się drugi bal charytatywny na rzecz Zgierskiego Hospicjum imienia Jana Pawła II. Tej nocy królowała dobra zabawa, ale w szczytnym celu. Z przeprowadzonych aukcji i sprzedaży cegiełek zebrano blisko 23 tysiące złotych. Licytowane dary przekazały osobistości życia politycznego, sportowego, artystycznego i kulturalnego. Nad balem patronat objęła Telewizja CENTRUM, a poprowadzili go znani Państwu z ekranów dziennikarze.
Po raz już drugi odbył się bal charytatywny organizowany na rzecz budowy hospicjum w Zgierzu. W balu uczestniczyło wiele znanych osobistości z terenu naszego regionu. Gośćmi byli m.in. prezydent miasta, osobistości z Urzędu Marszałkowskiego, radni, prezesi lokalnych przedsiębiorstw i przyjaciele hospicjum. Co ważne, budowa hospicjum rozpocznie się jeszcze w tym roku.
Cykliczny już można powiedzieć, skoro drugi, który posłuży stowarzyszeniu do zbierania środków finansowych na rzecz budowy stacjonarnego ośrodka hospicyjnego. Mamy nadzieję, że tą budowę Nawet powiedziałbym, że mamy pewność, że tą budowę rozpoczniemy w tym roku na wiosnę. W tej chwili zespół, taki komitet do spraw budowy stacjonarnego ośrodka hospicyjnego opracowuje materiały do przetargu na wykonanie pierwszych prac, które będą polegały na zrobieniu fundamentu pod cały budynek, a jest to budynek o powierzchni 2600 m2. I drugim etapem będzie wybudowanie w stanie surowym, prawdopodobnie surowym zamkniętym, budynku administracyjno-przychodnianego.
Jak Państwo wiecie i telewidzowie wiedzą od wielu, wielu lat, temat budowy hospicjum sprowadza się do pozyskiwania środków. Ja nie ukrywam, że wybudowanie takiej aglomeracji budynku stacjonarnego hospicjum wymaga dużego nakładu środków finansowych, dlatego też dążymy do tego, żeby część tych środków pozyskać z Unii Europejskiej, ponieważ nie jest na tą chwilę nas stać na to, żebyśmy mogli od A do Z wybudować ten budynek. Tak jak pan prezes mówił, zaczynamy fundamenty, część budynku do działalności przychodnianej, ale pozostałą część jakby będzie uzależniona od wielkości tych środków.
W trakcie zabawy odbyła się aukcja fantowa. Goście mieli niepowtarzalną okazję nabyć takie przedmioty jak koszulka reprezentanta Polski i byłego piłkarza Widzewa Łódź Marcina Robaka, koszulka hokeisty Mariusza Czerkawskiego, pióra wieczne, płyty winylowe Beatlesów i inne atrakcyjne przedmioty.
Chciałem upolować pióro, którym będę mógł później w urzędzie podpisywać dokumenty. <laughs> Żeby miało sentymentalną wartość i przypominało mi ten bal. Czy to już nie pierwszy raz, kiedy uczestniczę w tej inicjatywie? No świetna inicjatywa, szczytny cel, fajny pomysł. Można zawsze coś ciekawego wylicytować, coś co potem będzie przypominało o tym balu i przyniesie też dochód na rzecz hospicjum. Także przyjemne z pożytecznym, świetny pomysł.
Oprócz działań charytatywnych nie zabrakło karnawałowej zabawy. W niezwykły klimat wprowadził gości zespół Magnum, który wystąpił na balu charytatywnie.
Przede wszystkim nie pomagamy pierwszy raz dla osób starszych, dlatego hospicjum, <laughs> nie pierwszy raz tutaj, dlatego hospicjum gramy już po raz drugi. W tamtym roku też nam się udało tu wystąpić. Dobra zabawa, ludzie się bawili świetnie, myślę, że to gdzieś dobry kierunek. Bierzemy przykład z innych kapel, innych zespołów, to też gdzieś tam kierunkuje nasz temat.
W balu wzięło udział blisko 120 gości. Ideę budowy ośrodka hospicyjnego wspomóc można było na kilka sposobów: wykupując zaproszenie, przekazując dar na licytację oraz samemu biorąc w niej udział. Choć zebrano sporą sumę pieniędzy, nadal stowarzyszenie będzie poszukiwać innych źródeł dofinansowania.
153 lata temu wybuchło powstanie styczniowe. Niepodległościowy zryw skierowany przeciw rosyjskiemu zaborcy, mimo że nie zakończył się sukcesem, rozbudził nastroje patriotyczne u tysięcy Polaków. Dzięki niemu kolejne pokolenia nie zapomniały o walce o niepodległość. Wśród walczących byli też zgierzanie, przy których grobach odbyły się tegoroczne uroczystości.
Powstanie styczniowe zaliczane jest do najważniejszych wydarzeń w historii Polski ostatnich 200 lat. Mimo iż zakończyło się klęską, wzmocniło niepodległościowe nastroje pokolenia, co zaowocowało odzyskaniem niepodległości na początku XX wieku. Jak co roku odbywają się huczne obchody. Także w tym roku pamiętano walczących. Uroczystości odbyły się przy ulicy Piotra Skargi.
Jako członkowie Związku Strzeleckiego Strzelec staramy się podtrzymywać te tradycje patriotyczne. Czcimy powstańców warszawskich, czcimy powstańców styczniowych. Pamiętamy o każdym święcie, pamiętamy o naszych bohaterach, którzy zginęli za nasz kraj, naszych mieszkańców naszego miasta Zgierza. I chcemy, żeby ta tradycja była podtrzymywana i jako Związek Strzelecki będziemy stali zawsze na straży tej pamięci.
Na cmentarzu pochowani są też uczestnicy powstania. Na grobach Józefa Popiełkowicza, Rafała Rajskiego, Teofila i Marii z Holendrów Pietrusińskich, Włodzimiery z Jodłowskich Krakowskiej oraz na grobie Jana Erazma Podmiejskiego złożono kwiaty.
Mamy na naszym cmentarzu groby, 5 grobów weteranów, którzy w jednym z grobów spoczywa dwoje uczestników powstania styczniowego. Nie mamy grobów poległych w bezpośrednim powstaniu, więc osoby, które tutaj pochodziły ze Zgierza, albo też w Zgierzu na tym cmentarzu potem no, po prostu zmarły, no nie? Pamiętamy o nich od roku 2006. Wtedy, można powiedzieć, po raz pierwszy odbył się takie upamiętnienie.
Pamięć to tożsamość narodów, tak? Wiele osób zginęło za naszą i waszą wolność. Myślę, że to powstanie styczniowe było w naszej historii bardzo ważne. Dlatego no, warto pamiętać, warto czcić. I tak jak dzisiaj tutaj na cmentarzu składaliśmy hołd, myślę, że będziemy składać do końca świata jeden dzień dłużej.
Powstanie styczniowe było najdłużej trwającym i najbardziej masowym ruchem niepodległościowym XIX wieku. Jego bilans był tragiczny: kilkadziesiąt tysięcy poległych lub straconych przez Rosjan, 38 tysięcy osób zesłanych na Syberię. Ponadto władze carskie skonfiskowały majątki uczestników powstania oraz przeprowadziły intensywną rusyfikację ziem polskich.
Chińczycy mają złowróżbne powiedzenie. Obyś żył w ciekawych czasach. Teresie Torres, francuskiej pisarce, przyszło właśnie w takich żyć. Na dodatek w otoczeniu ciekawych ludzi. Dzięki niej uczniowie Zgierskiego Gimnazjum nr 3 mogli mieszkańcom naszego miasta poprzez spektakl narracyjny opowiedzieć niezwykłą historię niezwykle ważnej dla Zgierza rodziny.
Ich duch przetrwa w nas. Historia rodziny Szwarców i Zgierza w dwudziestoleciu międzywojennym. Pod takim hasłem w piątkowy wieczór odbył się spektakl, zrealizowany w ramach ogólnopolskiego programu edukacji kulturalnej.
Ramach projektu Kultura zajęcia artystyczne w szkole, który prowadzimy w Centrum Edukacji Obywatelskiej. Jest to projekt, w którym szkoły wybierają temat lokalny, temat, który ich interesuje i do tego dobierają środki artystyczne. W tym przypadku będzie to widowisko narracyjne, ale Kultura to jest program ogólnopolski. W tym roku jest to 6. edycja. Mamy 10 szkół z całej Polski, które realizują filmy, animacje poklatkowe, przedstawienia.
A ze Zgierza tylko gimnazjum numer 3.
Tak, ze Zgierza tylko gimnazjum numer 3. Także cieszę się, że tutaj jestem i będę mogła zobaczyć finał i premierę.
Zostałam zaproszona przez gimnazjum w Zgierzu w ramach projektu CEO, Centrum Edukacji Obywatelskiej, do przeprowadzenia warsztatów z dziećmi, z uczniami, warsztatów opowiadania historii. Zajmowaliśmy się bardzo szczególną, lokalną historią związaną z rodziną, żydowską rodziną Szwarców.
Uczniowie gimnazjum numer 3 nie przez przypadek wybrali rodzinę Szwarców.
Dlaczego Szwarcowie? Bo kiedyś zajmowaliśmy się już tym tematem. Został on dogłębnie poznany, a teraz postanowiliśmy przedstawić go w innej wersji i przypomnieć historię tej rodziny, ponieważ Marek Szwarc urodził się w Zgierzu, był artystą znanym na całym świecie.
Najsłynniejsza zgierska rodzina, która miała swój dom tam, gdzie dzisiaj stoi słynna restauracja, nie wypowiem nazwy. A jeśli chodzi, no co ona zrobiła, to był mądry taki Zucher Szwarc, taki bardziej mędrzec dla wszystkich Zgierzan. Do niego wszyscy się zwracali, porady różne, tak? A jeśli, no w zasadzie no, bardziej uznawali jego niż prezydenta, niż władze miasta, tak można powiedzieć.
Byli zgierską rodziną Żydów, która przeszła na wiarę katolicką.
Gimnazjaliści w oparciu o wspomnienia Tereski Torres próbowali przejść do ustnej opowieści, ale jak podkreślają uczestnicy projektu, niełatwej. Jest to historia o Żydach, którzy stali się chrześcijanami przy jednoczesnym zachowaniu swojej żydowskości. Ten spektakl to także dzieje Zgierza z okresu międzywojennego. Poprzez dźwięk i obraz uczniowie przywołali atmosferę z tamtych lat.
Do najpiękniejszych jabłek, do najpiękniejszych jabłek. I ze wszystkich stron zaczęli zlatywać się ludzie i kupować jabłka po dwukrotnie, a nawet trzykrotnie większej cenie. Wtedy Rebe spojrzał na przekupkę i powiedział: twoje jabłka były doskonałe, tylko ludzie o tym nie wiedzieli.
Co najważniejsze jednak, takie działania to cenna lekcja dla młodych zgierzan.
Odkrywali swoją własną historię, również konfrontowali się ze swoimi, ja wiem, uprzedzeniami, pewnymi stereotypami. Jakby szliśmy krok po kroku z tą historią, próbując ją zrozumieć. Ja głęboko wierzę, że dobre historie są uzdrawiające i mam taką nadzieję, że po drodze coś takiego nam się udało. Uzdrowić kawałek dawnej historii.
To jest bardzo fajna historia, tak naprawdę ludzi, którzy żyli tutaj w Zgierzu, jest niesamowicie przedstawiona i jest to fantastyczne, że właśnie tacy ludzie wywodzą się ze Zgierza. Wziąłem w tym udział, ponieważ nasza szkoła bardzo się w takie rzeczy zawsze angażuje. Jest to bardzo ciekawa historia, właśnie ta nauka, przede wszystkim również warsztat aktorski, bo to jest również bardzo ważne. Mieliśmy tutaj warsztaty również z panią z Warszawy, więc to jest bardzo fajne przedsięwzięcie.
Nie było w tym nic takiego trudnego, ale jednak to opowiadanie, trzeba się wczuć w rolę, trzeba poznać dokładnie historię rodziny, żeby móc cokolwiek o nich powiedzieć.
Dzięki temu przedsięwzięciu przybyli na spektakl zgierzanie mogli odbyć prawdziwą podróż w czasie. W ramach projektu uczniowie pojadą również do Warszawy i tam także zaprezentują to niepowtarzalne widowisko. Dziś w wydarzeniach to już wszystko. Zaraz po nich zachęcam do obejrzenia relacji z tegorocznego balu charytatywnego na rzecz hospicjum imienia Jana Pawła II, przygotowanej przez Rafała Woźniaka. A ja dziękuję Państwu za uwagę. W środę spotka się z Państwem Cezary Adamski. Spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.